Cześć, witam w kolejnym odcinku Bitwy o Gaz. Dzisiaj jesteśmy u Pana Łukasza, który wziął udział w naszym konkursie, gdzie do wygrania jest 2000 litrów gazu za najmniejsze zużycie gazu wśród wszystkich uczestników. Za nami dom o powierzchni 105 m2 i zbiornik o pojemności 2700 litrów, o którym więcej opowie Pan Łukasz.
Ponieważ jest czysty i myślę, że najtańszy. Tak, brałem pod uwagę również pelet, ale jest niewygodny, jest czasochłonny, a gaz wychodzi najlepiej. Powierzchnia domu to jest 105,5 metra użytkowej. Dom jest ocieplony 20 cm styropian grafitowy na ścianach, lambda 0,32. Podłoga 12 cm XPS 100, strop 12 cm, styropian plus piana pur 15 cm na skosach dachu. System ogrzewania to jest podłogówka, w 100% podłogówka plus ogrzewanie ciepłej wody użytkowej i to wszystko w zasadzie. Dotychczasowe zużycie wynosi z 1400 litrów. Również trzeba dodać, że to jest pierwszy sezon, pierwsza zima tego domu. Wygrzewanie i cały proces osuszania. Ponieważ jest to regionalny dostawca, zawsze jestem za tym, aby wspierać regionalnych dostawców oraz cena i jakość. Nie ukrywacie też, zawsze można obejrzeć, w jaki sposób sprawdzić tą jakość podczas tankowania i wszystko jest jasne. Zamówienie złożyłem przez sklep internetowy. Strona jest bardzo czytelna, jasna i zamówienie trwa kilka minut, łącznie z wykonaniem przelewu. Oczywiście, że polecam firmę Romgaz, ponieważ zawsze jest wszystko na czas i łatwy jest kontakt. Ważna była dostawa zbiornika oraz instalator, który przyjechał na czas, zgodnie z wykopem, która była i była koparka, która postawiła zbiornik, oraz pan, który przyjechał odebrać ten zbiornik.
Na razie to tyle. Przewidujemy tutaj zużycie na poziomie około 1500 litrów, bo zakładamy, że zużycie nie przekroczy 15 litrów na metr kwadratowy, ale jak będzie, zobaczymy. Zapraszam Was do śledzenia. Sprawdźcie, jak pójdzie Panu Łukaszowi, dajcie znać, jakie jest Wasze zużycie, czym się ogrzewacie i czy też wybralibyście gaz. Do zobaczenia, cześć!